Dzisiaj rozmawiamy o najnowszej książce Wita Szostaka, Wróżenie z wnętrzności. Będziemy rozmawiać o różnicy między światem a poświatowem i o mieszkaniu na dworcu, a także o tym, czy czytanie Heideggera w knajpie to jest rzecz pretensjonalna, czy nie. Chciałam Cię zapytać jeszcze nie o samą książkę, ale o, o coś, co gdzieś ta książka może, może trochę wywołuje. Opisujesz postać Błażeja, który gdzieś chowa się w cień, wycofuje się z życia na własne życzenie. I odbiegając od książki, pomyślałam o sytuacji współczesnych humanistów, o, o w ogóle sytuacji współczesnej humanistyki. Jak oceniałbyś tę sytuację i czy dla ciebie współczesny humanista nie byłby takim właśnie Błażejem, który trochę ucieka, chowa się w cień i, i zaczyna szeptać? Gdzieś decyduje się wyłączyć się z życia, nie brać, nie brać udziału, bo, bo to jest, to jest jakiś taki gest, który wykonuje Błażej, po prostu odmowa udziału w tym, w tym, co się dzieje. No i pytam cię o to w takim kontekście społecznym po prostu. Jaka jest rola współczesnego pisarza i czy pisarza, humanisty, czy, czy, czy to nie jest tak, że, że humaniści trochę właśnie robią taki krok w tył i, i wyłączają się z życia na, na własne życzenie?
Tak, no to oczywiście to, to wyłączenie, o którym mówisz, jest, byłoby nieco inne niż wyłączenie się Błażeja, który po prostu w ogóle przestał mówić, prawda? Tutaj, jeżeli rozumiem, to wycofanie humanistów yy, byłoby pewnym odpuszczeniem jakiegoś pola oddziaływania społecznego, prawda?
Mhm.
A więc zamknięcie się w swoim świecie, ale mówienie dalej w tym świecie, prawda?
Mhm.
Między swoimi znajomymi, prawda? W pewnym środowisku, natomiast już nie odgrywanie takiej roli, jakiej, jaką kiedyś być może odgrywali humaniści, która wydaje mi się też w dużej mierze jest mitologizowana, to znaczy ja często się łapię na tym, że myślę w takim naturalnym sposobie myślenia, że kiedyś to było lepiej, prawda, że kiedyś to dopiero filozofowie rządzili, tutaj mieli, to było ważne i tak dalej.
Mhm.
Oczywiście rzeczywiście szybko łapię się na tym, jak, jak bardzo to są uproszczone wizje przeszłości, prawda, to znaczy kiedy mam wyobrażenie na przykład, że kiedyś to byli sami wybitni filozofowie, to mam świadomość, że oczywiście zapominam o tych wszystkich niewybitnych, o których już się nie pamięta, prawda, więc patrzę na historię filozofii z perspektywy tej wybitności. Więc jakby to był taki okres, tak mi się wydaje, w latach sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, siedemdziesiątych, kiedy rzeczywiście humaniści, filozofowie, socjologowie, <clears throat> zwłaszcza na Zachodzie, ale też trochę w Polsce, mieli jakieś znaczenie w takim sensie, że nadawali pewien ton debacie publicznej, prawda?
Mhm. Mhm.
Zwłaszcza intelektualiści francuscy, amerykańscy, to był taki czas. I on był chyba, wydaje mi się, stosunkowo dość krótki, to znaczy na tyle krótki, żeby zbudować pewien mit tego humanisty, który oddziałuje, Ale już się skończyło to w jakimś sensie, prawda? Wydaje mi się, że, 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 że to nawet nie jest tak, że humaniści się wycofali, tylko ludzie już nie chcą ich słuchać. Więc to wycofanie jest wtórną reakcją, prawda? To znaczy, no nie będziemy mówić, bo, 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 bo nas nie słuchają, prawda?
Mhm.
Albo być może dlatego nie słyszymy humanistów, no bo nikt ich nie pyta o zdanie, prawda? A być może oni bardzo chętnie by mówili i się wcale nie wycofywali, prawda? Ja kiedy studiowałem w latach dziewięćdziesiątych, kiedy jeszcze żył Tischner, ja studiowałem na uczelni, gdzie Tischner wykładał i byłem, dalej jestem pod dużym wpływem tej postaci i tej filozofii, to miałem takie poczucie, że, że cokolwiek bym zrobił i cokolwiek by zrobili moi koledzy, to my nigdy nie będziemy mieli takiej pozycji jak ma Tischner, prawda? Z racji tego, że jest filozofem, ale jest księdzem, więc ma tą siłę oddziaływania dużo większą, prawda? Bo kiedy wchodzi na ambonę to i wygłasza fi- bardzo filozoficzne kazanie, no to słucha go, prawda, kilkaset osób tak na dzień dobry.
Mhm.
Jest postacią medialną, kiedy przemawia do Zjazdu Solidarności, to go słuchają tysiące ludzi. I mieliśmy świadomość, że studiujemy filozofię, ale jeżeli budujemy nasze wyobrażenie o tym, że teraz jesteśmy jeszcze malutcy, ale za kilka lat, za kilkadziesiąt lat będziemy właśnie w tym miejscu, gdzie jest Tischner. Ja teraz abstrahuję od talentów, naszych zdolności i tak dalej, ale mówię o pozostawieniu pozycji społecznej, to ja miałem takie poczucie, że to się nigdy już nie powtórzy, prawda, że splotło się coś, pomijam teraz już osobistą charyzmę Tischnera, ale splotło się coś w całej tej sytuacji, okolicznościach, że on taką rolę mógł, mógł, mógł odegrać społeczną i odgrywał.
Mhm. Mhm.
Natomiast no teraz to, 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 to już się jakoś skończyło i nie wiem, czy wróci, prawda? Ludzie już nie potrzebują humanistów, bo jest w humanistyce i w tej roli humanistyki pewien rodzaj pouczania takiego. I to pouczanie ludziom się nie podoba. To nie znaczy, że ludziom być może nie przydałoby się pouczanie, ale być może, być może nie tego właśnie potrzebują.
Mhm.
To jest, wydaje mi się, jeden jakby taki aspekt. Drugi jest aspekt, drugi aspekt, który tutaj wydaje mi się jest ważny, to jest to, że humanistyka, ja mówię głównie o filozofii, bo, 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 bo na niej się jakoś tam znam i orientuję w tym, co się dzieje współcześnie w filozofii, jest na tyle wysublimowanym już sposobem myślenia, że on w bardzo nieoczywisty sposób nazywa nasze codzienne sprawy. To znaczy wymaga pewnego dużego treningu intelektualnego i filozof, który nagle przychodzi z swoich badań i mówi rzeczy fundamentalne i ważne, ale w języku współczesnej filozofii staje się w ogóle niezrozumiały.
Tak.
Ludzie potrzebują jakichś prostych rad, prostych rozstrzygnięć i wtedy być może filozofowie byliby słuchani. Dlatego stąd kariera na przykład, nie wiem, mini wykładów o maxi sprawach Leszka Kołakowskiego, prawda, które oczywiście też nie cieszyły się masową popularnością, ale jednak jak na wydawnictwa filozoficzne miały dość duże, dość duże wzięcie.
Mhm.
Ale dlatego, że on pewne sprawy upraszczał, według niektórych nawet trywializował, po to, żeby mógł dotrzeć do, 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 do ludzi i pokazać im pewne obszary wiedzy, filozofii, historii filozofii, które dla nich były zakryte. Ale wejście w taki poważny dyskurs, to co jest codziennością humanistyki współczesnej, Na ogół spotyka się z niezrozumieniem, prawda? Bo ten język jest tak wysublimowany, że ludzie nie chcą przekroczyć pewnej bariery i wejść w ten język na tyle, więc mówią tak jak, jak Grecy do świętego Pawła, posłuchamy cię innym razem, prawda? Czyli w domyśle nigdy.
Mhm. Y, powiedziałeś o, o dwóch rzeczach tak, tak po kolei, o, o tym pouczaniu i o niezrozumiałości. Y, I teraz zastanawiam się, y, jeszcze wcześniej wspomniałeś, że humaniści być może by się wypowiadali, y, tylko nikt ich nie pyta. No to w, w takim razie, czy, czy to jest tak, że, że powinni czekać na to, aż, aż ktoś zapyta? Y, I, i czy może y, właśnie ta zmiana języka nie, nie jest jakimś rozwiązaniem, żeby nie tyle pouczać, ale y, może w jakimś sensie y, przejąć odpowiedzialność też za to, co, y, co się dzieje w społeczeństwie.
Tu oczywiście <clears throat> mówimy o rozmaitej roli humanistyki, znaczy ta, która działa na styku właśnie życia społecznego, politologicznego, to ci humaniści są obecni, prawda? To znaczy oni wypowiadają się i socjologowie, którzy analizują trendy polityczne, czy politolodzy, są jakby no permanentnie obecni w tym mainstreamie medialnym, prawda?
Mhm.
W dobrym czasie oglądalności rzeczywiście ci eksperci są reprezentowani. Natomiast ja pamiętam, kiedy chodziłem jeszcze do liceum, chodziłem na promocję nowych książek filozoficznych wydawanych przez Znak i, i tam na ogół wśród panelistów byli no ci wszyscy wybitni, wówczas uznani profesorowie filozofii, profesor Stróżewski, Kłoczowski, Tischner, Heller i tak dalej, i tak dalej. I kiedyś jakaś pani z sali zadała pytanie, proszę mi wytłumaczyć tak prostemu człowiekowi w pięciu zdaniach, co to jest metafizyka. Profesor Stróżewski spokojnie powiedział, proszę pani, w pięć minut nie da się wytłumaczyć, co to jest metafizyka.
Mhm.
I właśnie o to chodzi, znaczy rzecz, trudność języka nie polega na tym, że ten język jest sztucznie skomplikowany, często bywa nazywany pseudointelektualnym bełkotem, bo jest właśnie niezrozumiały, ale dlatego, że on już na tyle jest wysublimowany i nazywa pewne problemy na tak precyzyjnym i wymagającym wysiłku intelektualnego poziomie, że nie da się go sprowadzić do tego, żeby wytłumaczyć w pięć minut, co to jest metafizyka.
Mhm.
Więc oczywiście są pewne popularyzacje, są uproszczenia, ale ten język jednak rozgrywa się na takim poziomie i wtedy dopiero przynosi rezultaty, wtedy on dopiero pracuje, wtedy to myślenie nabiera życia, kiedy on właśnie jest tak skomplikowany. To nie jest jakaś hermetyczna nazwa, żeby zaszyfrować, bo po prostu y, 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 to jest być może najprostszy sposób wypowiedzenia o tym, o czym ten język chce powiedzieć, prawda?
Mhm.
Prościej się już nie da. A to, że to jest niezgodne, czy też z takimi naszymi potocznymi przyzwyczajeniami językowymi, to zupełnie inna sprawa.
Mhm. Mhm. A czy literatura w takim razie, y, twoim zdaniem miałaby służyć do z jednej strony rozhermetyzowywania języka, z drugiej strony właśnie y, poszerzania tych, tych naszych możliwości wypowiadania rozmaitych doświadczeń, sytuacji społecznych czy osobistych?
Ja głęboko wierzę w literaturę pod tym względem. Znaczy mam poczucie, że, że literatura, zwłaszcza powieść, ma dużą moc nazywania rzeczywistości, nazywania właśnie naszych doświadczeń, chociaż ja raczej jestem Skłaniam się ku myśleniu dotyczącego, dotyczącemu człowieka, jego indywidualności, jego problemów takich bardzo, no, mówiąc umownie, egzystencjalnych, a nie relacji społecznych, prawda?
Mhm.
Więc w tym sensie daleki jestem od, od, od szeroko rozumianej polityki, prawda? Nie tylko rozumianej jako partyjność jakaś konkretna, ale też myślenia o społeczeństwie, o, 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 o jakichś takich dużych strukturach politycznych, prawda? Natomiast mam wrażenie, że, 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 że powieść jest, jest takim medium, które pozwala nasze lęki, nasze obsesje, nasze niepokoje nazywać i o nich opowiadać, nie po to, żeby je rozbrajać albo żeby je, żeby je jakoś neutralizować, ale przede wszystkim po to, żeby móc je zrozumieć, móc wydobyć, prawda? Bo czasami patrzymy na relacje międzyludzkie, wiemy, że coś ważnego się dokonało, nie wiemy, co się tak naprawdę wydarzyło. Literatura czasami pozwala nam nazwać i wielcy pisarze tak od zawsze robili, że te rzeczy, które my mijamy, czujemy, że są ważne, ale brakuje nam języka, oni je nazywają, prawda? I my potem za nimi je nazywamy, czasami odwołując się do konkretnych przykładów, prawda?
Mhm.
Do konkretnych tekstów, do konkretnych scen. I wydaje mi się, że ta funkcja literatury nadal pozostała, natomiast ja przyznam się szczerze, że jako pisarz nie myślę nigdy o społecznym wymiarze tego, co piszę. To znaczy, to jest dla mnie pewna poważna przygoda borykania się z jakimiś problemami, które się rozgrywa między mną a, umownie mówiąc, klawiaturą.
Mhm.
Natomiast y, y, nigdy nawet z tyłu głowy nie mam pytania o społeczny wymiar tego, co będę robił, czy powinienem, czy nie powinienem, jaka jest rola pisarza i tak dalej.
Mhm.
To jest wszystko dla mnie tak zupełnie już wtórne, że, że, że takich pytań sobie w ogóle nie zadaję, więc teraz konstruuję te wypowiedzi zupełnie na żywo. Nie są to jakieś głęboko przemyślane poglądy.
Mhm. Chociaż pewnie jeszcze trudniejsze są pytania o, o ludzkie doświadczenie. I tak zastanawiam się, czy nie masz w sobie czasami takiej nieśmiałości, jeżeli chodzi o wypowiadanie najprostszych ludzkich doświadczeń. Bo y, Wróżenie z wnętrzności, mam wrażenie, jest taką książką, która bardzo dotyka bardzo osobistych przestrzeni i w czytelniku chyba też takie, takie porusza. No i to niesie za sobą pewne ryzyko odwołania się do czegoś, co gdzieś jest uniwersalne dla, dla wszystkich, czy poruszania takich wielkich tematów, jak miłość, śmierć, jakaś życiowa klęska i, i tak dalej. I, i czy, czy, czy masz w sobie pewnego rodzaju nieśmiałość w ogóle sięgania po, po takie tematy, czy, czy pre, wręcz przeciwnie?
Y, <clears throat> Oczywiście nieśmiałość jest przede wszystkim dlatego, że no, ja jestem, jak każdy pisarz, przede wszystkim czytelnikiem, prawda, więc mam w głowie dziesiątki książek, w którym, w których to jest zrobione w sposób dla mnie zachwycający i w jakimś sensie ostateczny, prawda.
Mhm.
Więc to oczywiście jest nieśmiałość, bo problem polega na tym, że, że ten na, najważniejsze doświadczenia najłatwiej zbanalizować, prawda?
Tak.
I, i y, literatura Masowa literatura popularna bardzo często to banalizuje w sposób taki zupełnie, zupełnie automatyczny. Opowiada o tym tak upraszczając, że w gruncie rzeczy zostają nam jakieś trywialne klisze powielane, powielane powielokroć. Ja mam poczucie, że jeżeli chcę o tych sprawach mówić, to muszę znaleźć jakiś nowy sposób mówienia. Oczywiście rzecz nie polega na tym, że rozglądam się po literaturze i patrzę, jak jeszcze o tym nie mówiono, no bo wtedy to byłoby zadanie takie czysto mechaniczne, prawda, że szukam, jak jeszcze nie mówiono o miłości i znajdę taki sposób, ale on dla mnie musi być nowy, to znaczy dla mnie muszę znaleźć przede wszystkim język, który dla mnie czuję, że jest jakoś odsłaniający, że potrafi nazywać coś, czego innym językiem nie, ja nie potrafiłbym nazwać.
Mhm.
I kiedy ja zaczynam pisać, na przykład pisać Błażejem, jego językiem, i nagle okazuje się, że ten język Błażeja coś mi pokazuje ze świata, że coś mi jakoś, jakoś o, o tym świecie mówi, e, czego bym poza tym językiem nie był w stanie zobaczyć i dostrzec, to wtedy czuję, że, że mogę w tym kierunku pójść. To nie znaczy, że ja mam poczucie, że objawiam czytelnikowi jakąś wielką prawdę o miłości, o samotności, o ucieczce. Nie mam zresztą takich ambicji. Mam wrażenie, że to, co mogę, to, co ja jako pisarz robię dla samego siebie, to jest nie to, że odkrywam coś, w sensie mam, wykopałem, tu przynoszę skarby, które wykopałem, tylko że pisanie daje mi możliwość przebywania w pobliżu, krążenia w pobliżu tego, co jakoś jest dla mnie ważne.
Mhm.
I sam ten przywilej krążenia wokół tego, co ważne i poczucie, że być może się tego nie strywializowało w jakiś taki zupełnie banalny sposób, jest dla mnie zupełnie już wystarczające. Natomiast czy to będzie dla czytelnika banalne, czy to będzie trywialne, czy będzie odsłaniające, to jest zupełnie też inna sprawa, bo każdy czytelnik jest inny, prawda? Więc tutaj, więc tutaj każdy sobie z tym coś może znaleźć, albo wręcz przeciwnie, nic z tym nie znaleźć, prawda? I odłożyć tę książkę zupełnie bez żadnego zainteresowania. Więc no, obawa jest oczywiście, ale, ale ta potrzeba, żeby nazywać na nowo, wypowiadać, choćby nawet ułomnie, choćby nie, niedoskonale, no, napędza pisanie w ogóle, prawda?
Mhm.
Ludzie jednak od wieków, mimo że wiedzą, że powstały przed nimi arcydzieła i że oni być może arcydzieła nigdy nie stworzą, mają potrzebę, żeby malować, pisać, komponować, tworzyć i, i to jest coś silniejszego od człowieka w jakimś sensie. Jak to już jest, no to trudno to powstrzymać.